Cześć, witajcie ludziska, z tej strony Mad Ham. Widzieliście wcześniej odcinek, jak dotknąłem <clears throat> właśnie ten item, nie zapomniałem, jak się nazywa, że mój strzała Azazela takie kółko się zmienia, kurde, nie mogę się wysłowić, bo jestem bardzo podjarany. Ludziska, pierwszy raz wchodzę na Husha. Wchodzę na Husha. Czy mi się uda? O nie, to ja widzę, że Head of Campus nie jest naładowany. Huh, ale zrobił faila. Dobra, ciśniemy cię. Piękne obrażenia. O to chodzi. O kurde, dostałem. A właśnie dostałem jeszcze Shattered Tears, dzięki którym niektóre z jego strzałów się niszczą. O kurde, ludziska. O kurde. Same zostawimy sobie, jak będę miał już jedno serce. Uff. Teraz moje umiejętności muszą się wykazać uników. Dobra, tu się Hush chowa. Myślę, że mu to coś pomoże. No i tak wyrzuci muchy. Kurde, jego muchy są wytrzymałe. Dobra, ale co to dla mnie? Spokojnie, spokojnie. Dobra, jeszcze dostał naszym tatusiem. Bob's Brainem. No już prawie połowę stracił. Wow, pięknie mi to idzie na razie. Na razie. Dajesz go, Brimstone, nie Brimstone, nie, tylko Bob's Brainie, dobra. Ty będzie teraz na boki tak strzelał. No spokojnie. Tutaj widzę, że nie dostaję, więc tutaj sobie postoję. Klepiemy go, klepiemy go. Pięknie te jego strzały wszystkie obok nas przelatują. Schował się przed moją potęgą. Dobra, dobra. O, wypuszczał swoich ludzi, ale ten i ten nam wygrywa grę, ludzie. Nie muszę się do Husha zbliżać. On po prostu ginie.
Pięknie, teraz się boję, że... Ty, ludziska, ja to robię pierwszy raz walczę z Hush-em. O, tego nie widziałem. Purcha, jak używa. Dostał tutaj, od razu się schował. Dobra, spokojnie, spokojnie. Dobra, bo Brain lecisz na niego. O, ludziska, ja już mam... No ja już się nie obawiam. Ja już wiem, że to wygram. No i tutaj... Ło, o to jest właśnie... Dziękuję. Dziękuję, ludziska. Aż skoczymy sobie do skrzyni. O. Oj, tego nie pamiętam. Widziałem kilka razy, ale nie pamiętam. No i cóż, ludziska, to jest wszystko, co wam chciałem pokazać w tym odcinku. Wow, udało mi się za pierwszym razem pokonać Husha. Jestem z siebie dumny. No cóż, to wszystko, co wam chciałem pokazać. Jeszcze raz powtórzę się. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się.